Dzień dobry, Nexos Live. Overwatch 2 to oficjalnie najgorzej oceniana gra na Steamie w historii. Aktualizacja. Blizzard nie ma dobrego czasu i bardzo kurwa dobrze. Na zasadzie, sorry, jak robicie gówno, no to zdecydowanie to, co teraz się dzieje, to jest bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Historia Overwatcha 2 jest historią tragiczną i w zasadzie zabawną, dlatego że Overwatch 2 został zapowiedziany lata temu. Obiecali gruszki na wierzbie. Overwatch 2 był grą, która bardzo mocno bazowała na postaciach, na takim lore dookoła postaci i dookoła tego świata, więc nigdy nie opowiadał konkretnej historii, tylko ta historia działa się w zasadzie, wiecie, to jest gra, która gdzieś tam się strzelacie, ale historia tych bohaterów gdzieś tam była dookoła gry, no nie? I ona stała się ważna do tego stopnia, że nawet powstała gigantyczna scena, kurde, pornoli do Overwatcha i mam wrażenie, że ci, którzy robią pornosy do Overwatcha, bardziej przykładają się i są bardziej oddani tej grze niż sam Blizzard. <laughs> Więc w dużym skrócie oni tam obiecali, że będzie jakiś tam tryb PvE, że będzie można na przykład tam zagrać w jakąś kampanię, jakieś tam takie misje i tak dalej, i tak dalej. I tam lata mijają, później się okazało, że Overwatch 2 to w zasadzie nie jest dodatek ani nic takiego, tylko oni wzięli i podstawową grę zmienili na Overwatch 2, więc już nie ma Overwatcha 1, ale to stała się darmowa aktualizacja zamiast płatnej i w ogóle wywalili tę misję, a to, co zostało im z tych misji, to oni zaczynają teraz sprzedawać jako dodatkową zawartość, nie? Czyli oni zaczęli sprzedawać to, co im nie wyszło. I najlepsze jest to, że oni poświęcili na to tyle lat! Tyle lat! Jak? To były lata, to były naprawdę grube, grube lata pracy nad tymi systemami i oni nie zrobili nic, rozumiecie? Autentycznie, dosłownie z 5 lat, jak nie więcej, oni nie zrobili nic. Nic! Zrobili tyle, żeby wypuścić parę misji płatnych w sklepie. Absolutny tyle. No i dlatego jakby ilość graczy Overwatcha za to, że zostali trochę oszukani w zasadzie, zaczęła spadać i co za tym idzie, Blizzard stwierdził, że wypuścimy tą grę na Steamie. To jest pierwsza gra, która jest dostępna jakby na Steamie. Czekajcie, czy ja mogę zobaczyć Blizzard? Da, czekaj, StarCraft. Nie ma. To jest chyba Call of Duty jeszcze są. Jeszcze są chyba Call of Duty, no nie? Ale dobra, no wrzucili Overwatcha 2, bo myśleli, że zgarną trochę więcej graczy, a jak na tą chwilę okazuje się, że Overwatch Overwatch 2 ma bardzo przytłaczające negatywne opinie w postaci 120 tysięcy negatywnych opinii. Just Play Team Fortress 2. Gameplay Overwatch 2 nadal jest mega grywalną i pod pewnym względem niedoścignioną przez konkurencję grą. Na tym się kończą plusy. Przechodząc do minusów, nawet najlepszy gameplay nie jest w stanie zrekompensować tego, że twórcy tej gry oblewają graczy ciepłym moczem i to nawet nie jest wyolbrzymienie. Osoby, które zdecydowały się zakupić DLC do tego chłamu na Steamie, nadal nie otrzymały zawartości, za którą zapłaciły. Co na to twórcy? Niespecjalnie się przejęli. Czasami usuną jakąś recenzję czy komentarz osób, które na to narzeka, bo w końcu może więcej osób się nabierze i wpadnie więcej hajsu. Albo to, pamiętacie jak Overwatch 2 był zapowiadany? Całkiem nowe doświadczenie PvE, drzewko umiejętności i rozwijanie bohaterów, obietnicom nie było końca. No aż do teraz, bo Blizzard uznał, że nie chce im się niepotrzebnie męczyć, ale nie opłaca im się teraz wyrzucać tego, co mieli, do tej pory zrobili, więc zrezygnowali z kampanii PvE i będą rzucać graczom po parę krótkich fragmentów misji co kilka miesięcy, z tego, że za każdy zestaw misji liczą sobie kolejne dolary. Albo. Kiedyś na evencie Archiwum darmowe misje PvE jeszcze za czasów starego Overwatcha można było zdobyć parę darmowych unikalnych przedmiotów za samą grę. W tym pewne graffiti, które w tym sezonie Overwatcha 2 w niemalże identycznej wersji trafiło do bezpłatnego Battle Passa. To dokładnie ta sama grafika, tylko delikatnie rozmazana na konturach. Oczywiście Overwatch 2 recyklinguje więcej przedmiotów z poprzednika, jednak dotychczas były to darmowe nagrody. Wrzucenie czegoś takiego jak płatnej zawartości jest nawet nie leniwe, jest skurwysyńskie. To jest dokładnie, co się dzieje w World of Warcraft. To jest dokładnie to samo. Zawartość, za którą wy zapłaciliście, Blizzard wpierdala teraz to jako darmową rzecz, więc w zasadzie wyjebali cię w dupę. Boże, jak ja się triggeruję przy tej zjebanej firmie. Bo Blizzard to właśnie takie skurwysyny, dla których liczą się tylko pieniądze. Nie ma w nich już nawet iskierki tej ambitności i zaangażowania, co w 2016 roku, kiedy wydawany został świetny Overwatch 1. No i na koniec gratulacje dla Overwatch 2, najgorzej ocenianej gry na Steam wszechczasów. Cóż za prestiżowe wróżenie. Jak to się stało, że Blizzard z firmy, którą autentycznie w 2012, jeszcze 2013 roku byłeś dumny, że grasz w ich gry. Autentycznie grałeś w gry Blizzarda, patrzyłeś na te wszystkie inne gry, które miały jakieś tam problemy i tak dalej i byłeś, stary, dumny, że ty grasz w gry Blizzarda, bo Blizzard cię kurwa dopieszcza, bo masz fajne produkty. Co się stało z ich kurde when it's ready TM? To był przecież żart kiedyś, że jak będzie gotowe, wypuścimy tą grę, jak będzie gotowa. Soon TM. To są memy. Blizzard jest tak odklejony od swoich kurde tutaj użytkowników, że to jest szok, stawiając coraz to kolejne bariery Q&A na BlizzConie już nie wygląda tak, że możesz sobie podejść, zadać pytanie, bo jakby do tej pory przez lata było tak, że mogłeś sobie podejść, zadać pytanie i nikt nie hejtował, nie było żadnych problemów, aż do momentu, aż odjebali chłam i ktoś przyszedł i zapytał ich, ej, czy to, co robicie, to jest jakiś, kurde, pozasezonowy żart, kurde, na 1 kwietnia, na Prima Aprilis. I od tamtej pory nawet, kurde, oni stawiają coraz większe bariery, już nie ma bezpośredniego kontaktu, tak jak kiedyś. Dzisiaj nawet nie możesz z supportem pogadać, bo tego supportu nie ma. Ale to już tam zresztą. Przeczytajmy sobie artykuł. Overwatch 2 to pierwsza gra Blizzarda, jaka zadebiutowała na Steamie. Użytkownicy platformy przygotowali dla zamieci gorące powitanie. Aktualizacja. Dla jednych to będzie szok, dla innych oczywistość. Hejt, jaki wylał się na Overwatch 2 na Steamie, zaowocował uzyskaniem przez produkcję Blizzarda tytułu najgorzej ocenianej gry na platformie Valve w historii. Aktualnie ma ona na swoim koncie 87 tysięcy recenzji. Oj, to już widzieliśmy, że jest 120 i zaledwie 9% z nich jest pozytywnych. W Hero Shootera dalej gra sporo osób. Ostatnio było max 71 tysięcy graczy jednocześnie. Jeżeli ktokolwiek liczył, że społeczność Steama z naręczem kwiatów przywita debiutującego na platformie Overwatcha 2 wraz z sezonem 6, to grubo się mylił. Sieciowa strzelanka Blizzarda na dzień dobry mierzy się w serwisie Valve z falą negatywnych opinii. Zaszczytne grono. W momencie pisania tej wiadomości jest 30 tysięcy. Dobra, to już jest jakby nieważne. W efekcie Overwatch 2 trafił do zaszczytnego grona 10 najniżej ocenianych. Dobra, to już wiemy. Z takimi pozycjami jak Mobile Suit Gundam Battle Operation 2. Boże, jakieś ścieki. Przytłaczające negatywne recenzje. Nie powinien nikogo dziwić również fakt, że bardziej niż samą grę obrywa się w recenzjach Blizzardowi. Użytkownicy Steama przede wszystkim krytykują politykę firmy z ostatnich kilku lat, twierdząc, że wydanie Overwatcha 2 na platformie jest desperacką próbą zdobycia większej liczby graczy. Nie brakuje również komentarzy mówiących, że Blizzard nastawiony jest tylko na zarobek, zniszczył niegdyś świetną grę. Gracze wytknęli twórcom brak obiecanego trybu PvE i blokowanie postaci za płatnymi przepustkami sezonowymi. Jest dla mnie szok, nie? Szok. Moim osobistym faworytem w zestawieniu najbardziej egzotycznych opinii jest stwierdzenie, że ludzie, którzy tworzą filmy dla dorosłych o tematyce, <laughs> to jest to, co ja powiedziałem, o tematyce Overwatcha bardziej przykładają się do swojej pracy niż deweloperzy do... <laughs> To jest to, co powiedziałem. Oh my god, ale jazda ty. Poniżej zapoznać się możecie z kilkoma tym. To, co Blizzard zrobił z tą grą, to jest wielkie XD. Zabili jedynkę chęcią zrobienia PvE, dla którego i tak nie dostaliśmy, więc ta dwójka w tytule straciła swój sens. Monetyzacja dalej jest taka, jaka jest, nawet większa, powiedziałbym. Zmiana tekstur do jednego ludzika, który i tak nie widać przez 90% gry, kosztuje $20. Dalej grinduje się te tokeny do jebanej śmierci. Postacie dalej są zablokowane za Battle Passem. Najgorsza gra, w jaką grałem, prowadzona przez skąpą amerykańską firmę, której celem jest zarobić jak najwięcej, nie interesuje ich balans oraz czy gra jest pay to win. Dokładnie to samo, co pierwszy Overwatch, tylko pod przykrywką drogich przedmiotów kosmetycznych i eventów zrobionych na kolanie bez większego efektu wow. Stary, to jest właśnie z efektem wow. Na kolanie. Powinni zrobić kontynuację, która zawiera PvE, które obiecano nam z drzewkami umiejętności i dopiero to nazwać Overwatcha 2. Blizzard dał przy tym społeczności kolejny powód do narzekania. Tym razem chodzi o nowość z płatnej inwazji. Okazuje się, że osoby, które zakupiły dodatek, w ogóle go nie otrzymały. Ponoć fajne, ponoć, bo nie wiem, kupiłem i nie mam. Gratuluję, Blizzard. Nie dość, że skancelowaliście drzewka talentów, to jeszcze teraz, kiedy zakupiłem DLC, nie otrzymałem go. Kupiłem, dostałem i mam jako DLC, ale nie mam je już w samej grze, a nie można uzyskać zwrotu pieniędzy za ten produkt. Blizzard, jak mogłeś po raz kolejny? A, przedstawiciele Blizzarda poinformowali, że są świadomi problemu i pracują nad jego rozwiązaniem. Niestety mleko już się rozlało, a gracze nie zapominają. Psy szczekają, karawana jedzie dalej. Co ciekawe, mimo tak negatywnego przyjęcia Overwatcha 2 w rozgrywce uczestniczy naprawdę spora liczba graczy. Według wykresów SteamDB w ostatnich godzinach produkcja ugrywało ponad 50 tysięcy użytkowników na platformie Valve. Biorąc pod uwagę taką popularność strzelanki, wątpliwe jest, by przedstawiciele Blizzarda przejęli się wspomnianymi wyżej komentarzami. Będą mieli wypierdolone w dupę. Dalej ludzie grają, kurde, w ten ściek, niestety. No cóż. Dzięki, Kerith, dziękuję bardzo. Witam w gronie subskrybentów, dziękuję bardzo, hej. Ech, pomyśleć można pograć w Team Fortressa, gdzie jest PvE. Over 2 wychodził na Steama, jak Ruscy na Ukrainę liczyli... Czekaj. Jak Ruscy na Ukrainę liczyli na kwiaty, a dostali opór i bombardowanie. No nie wiem, co sobie tak naprawdę myśleli, nie? Franchise Termination Fee Activision Blizzard. Czy oni wycofali się z tego? Co to jeszcze jest? Set for shake-up as teams offered US 6 million termination fee. Co to jest w ogóle? To jest jakieś Overwatch League? Nie chce mi się tego czytać, przyznam szczerze. It means that the future league, the current owners take US 6 million pay will surely. Nie chce mi się tego w zasadzie czytać. Płacą drużynom za wycofanie się z ligi. W sensie sam. Czemu im to płacą? Bo oni chcą zlikwidować pewnie, tak? Czy oni chcą zapłacić tym drużynom, żeby się wycofały i zamknąć pewnie to, tak?
Overwatch League, którego nikt od 3 lat nie ogląda. Aha, i oni nie chcą zrobić pewnie takiego dymu, jak zrobili z Overwatchem. Boże, nie z Overwatchem, tylko z Heroes of the Storm, gdzie ludzie, którzy pojechali na event, chwilę przed, albo tam chyba w trakcie dowiedzieli się, że jednak nie będzie tego. Oni odjebali tam taką manianę, pamiętam, w tym Heroes of the Storm i widzę, że tu chcą zrobić podobnie. Ja pamiętam, Overwatch League naprawdę był swojego czasu naprawdę rzeczą oglądaną, nie? A teraz widzę, że kurde, chcą zapłacić parę milionów drużynom, żeby się wycofały i spierdzielały, nie? Powiem tak, chociaż tyle, bo lepsze takie coś niż kurde, jak z dnia na dzień dowiadujesz się, że nagle kurde twoją ligę skasowali i nie ma kasy, nie? To samo za chwilę będzie z WoWem. To jest ściek, moi drodzy, ta firma to jest ściek, to ta firma musi się ogarnąć. Tam ktoś za mordę musi tą firmę wziąć, ale wątpię, żeby cokolwiek się zmieniło, tak szczerze, na tę chwilę. Naprawdę, naprawdę wątpię, żeby coś się zmieniło. Jak z Hocem, dokładnie jak z Hocem. Grubo 2 tygodnie przed świętami gracze Hoca dostali info, że nie będzie HGC w 2019. To była ta sytuacja, nie? SQKZ kiedyś opowiadał, jak do dupy to Overwatch League było zorganizowane za jego czasów, jak grał. On był tam zawodnikiem chyba, nie? Jakiejś tam drużyny i tak dalej. Myślisz, że Microsoft może zrobić porządek, czy nie ma szans? Myślę, że nie ma z tym szans. Jakby Microsoft przejmuje tą firmę nie po to, żeby ją ratować. Microsoft nie kupuje tej firmy dlatego, że o, dobra, wchodzimy, robimy tam porządki. Microsoft kupuje tą firmę po to, żeby zarabiać z niej kasę, a w tym momencie ta firma zarabia kasę. Wątpię, że cokolwiek pod zarządem Microsoftu się zmieni. Jakby to są jakieś takie czcze marzenia i to brzmi fajnie i chcielibyśmy, ja bym chciał, żeby coś tam się pozmieniało. Wzięli, wypierdzielili, wzięli tam za mózg, wprowadzili swoich ludzi, ale czy Microsoft też jest jakąś świetną firmą? Jakby pomyślcie sobie, że Microsoft też zamyka studio za studiami. Przecież też jest dużo kontrowersji odnośnie tego, że wykupują jakieś studia i je za chwilę zamykają. Więc to też nie jest, to nie jest święta firma. I tyle, nie? Więc Bobby Kotick do więzienia, to może się <laughs> będzie lepiej, no tak. Nexos, dopóki ludzie tacy jak... Czekaj, co? Dopóki tacy ludzie jak MKR będą utrzymać tę firmę, to nic się nie zmieni. No, to jest zarzut do Mateusza, no. Był zawodnikiem, który za swoje zachowanie został wyrzucony i ta akcja dała mu początek pod streaming. A co on takiego zrobił? Kerry, dziękuję bardzo za kurde rozdanie suba, dziękuję. DJ Ribot, dawaj. Kurde. Overwatch ma... Ale co to jest już to tego? O, czekaj. Overwatch ma 91%, pochodzi z Chin, aż 2/3 z Chin. Okazuje się, że krytyka Overwatch na Steamie ma drugie dno, choć gra ma 90... Okej. Pochodzi z Chin, wyjaśnimy dlaczego. O, to może być ciekawe. Jak już wiecie, Overwatch 2 stał się najgorzej ocenianą grą w historii na Steamie. Okej, produkcja, dobra, dobra. Gracze krytykują nie tyle Overwatch 2, jako takie, co zamieć, <laughs> która około 2 lata, dobra, dobra, to jest wiemy.
Został skasowany. Większość recenzji pochodzi z Chin. Jeśli jednak przyjrzeć się im bliżej, można zauważyć, że mniej więcej 2/3 z tych opinii, około 63 tysiące, zostało napisanych w jednym języku, w uproszczonym chińskim. Analizując tylko tę grupę recenzji, odkryjemy, że te negatywne stanowiska, te negatywne stanowią aż 97% z nich. Jak zauważył na Twitterze popularny, to nie jest Twitter, tylko X, okej? Popularny growy analityk Daniel Ahmad, współpracujący ze serwisem Niko Partners, krytyka graczy z Chin jest związana z tym, że kilka miesięcy wcześniej Blizzard zawiesił większość swoich usług w państwie środka. A, zemsta! Oni tam rzeczywiście zamknęli wszystko, oprócz... Zresztą opowiadałem o tej historii, znaczy o tym, co tam się wydarzyło. Oni rzeczywiście zamknęli wszystko, oprócz Diablo 2 Immortal, Diablo Immortal, które miało tam jakby swoje jakieś osobne układy. Tym samym chińscy gracze utracili możliwość grania w Overwatch 2 i inne gry Blizzarda. Premiera Overwatch 2 na Steamie jest dla nich w zasadzie pierwszą sposobnością do wyrażenia frustracji, dlatego też w recenzjach napisanych w uproszczonym chińskim można natknąć się na takie zarzuty jak słaba obsługa gry przez Blizzarda, brak serwera krajowego, usunięcie wcześniej istniejącego konta czy długie czasy logowania. Kurde, jest jakaś nowa postać? Jaki jest powód krytyki? Warto tu zaznaczyć, że na Steamie jest dostępna międzynarodowa wersja Overwatcha 2, posiadająca lokalizację zarówno w uproszczonym, jak i tradycyjnym chińskim. Okej, już widzę, na czym tutaj to polega. Jakby ktoś nie wiedział, uproszczony chiński jest stosowany w Chinach kontynentalnych, tak? Natomiast tradycyjny chiński to jest nic innego jak język chiński odmienny, który jest używany na Tajwanie. A jakbyście może wiecie albo nie, to Chiny centralne uważają Tajwan za swoje terytorium, natomiast Tajwan jakby uważa, że oni są prawdziwymi Chinami, <laughs> nie? Więc tam jest przerąbana sytuacja polityczna. Brak dedykowanego serwera zamieci w państwie środka sprawia, że gracze w Overwatch 2 co najwyżej średnim doświadczeniem. Jak sugeruje Daniel Ahmad, krytyka produkcji ze strony chińskich graczy ma na celu skłonienie Blizzarda do przywrócenia serwera. Powołując się na dane serwisu Niko Partners zebrane przed tym, jak Zamieć wycofała swoje usługi z Chin, analityka podała, że 53% tamtejszych graczy stwierdziło, iż wróci do Overwatcha 2, jeśli będzie możliwość grania na lokalnym serwerze. Można zatem założyć, że cała ta akcja ma właśnie taki cel. Warto dodać, iż zamieszana w nią jest inna gra, mianowicie karcianka War of the Three Kingdoms, obecnie druga najgorzej oceniana produkcja w historii, z ponad 30 tysięcy recenzji, te pozytywne stanowią zaledwie 11%. Co jednak ciekawe, pojedynczy gracze zaczęli wystawiać jej pozytywne recenzje, aby Overwatch 2 przypadkiem nie spadł z zaszczytnego miejsca <laughs> Ja pierdolę, czajcie, <laughs> jak oni chcą to zgnoić tę grę, żeby iść innym gównianym grom dawać pozytywne recenzje. Jeśli zatem zastanawialiście się, dlaczego mimo tak niskich ocen w szczytowym momencie dnia w Overwatch 2 gra 60-70 tysięcy osób, odpowiedź na to pytanie najprawdopodobniej kryje się w tym, że zachodni gracze nie mają aż tak krytycznego stosunku do produkcji Blizzarda, jak sugerują dane widoczne na platformie firmy Valve. Niewykluczone, że za jakiś czas jej włodarze postanowią unieważnić część z negatywnych recenzji, jakie otrzymał Overwatch 2, uznając je za review bombing. O, no tak. Blizzard tam już buczy. Blizzard tam już buczy, to jest takie... Tam buczy machina, żeby rzeczywiście usunąć te recenzje. Zobaczycie, oni będą o to walczyć. I wiecie co, jak będą z tym walczyć, to ludzie jeszcze bardziej będą chcieli im dojebać. Masakra. Ciekawe. A czy rzeczywiście ta historia ma nieco więcej dna? I akurat chińskim graczom... Chińskich graczy wydymali totalnie, nie? Ich tam wyrżnęli w dupsko niesamowicie. Więc Chińczyków boli. Ale generalnie polityka Chin, jakby cała ta, wiecie, napięcie na linii USA i Chiny, to jest coś, co, moi drodzy, się no, objawia tutaj między innymi. To też, znaczy nie wiadomo, na ile to jest Blizzard, na ile to tam, wiecie, ktoś z kongresu im tam każe, wiecie, bo tam są napięcia USA, Chiny są bardzo, bardzo teraz napięte relacje. Nie, żeby nie były wcześniej, teraz szczególnie, więc tak to jest, nie? Baldura chyba zagramy jutro, po prostu już dzisiaj nie będziemy go tam odpalać. Czyli standardowe, tu macie kolano i sobie w nie strzelacie, Blizzard. Coś w tym stylu, coś w tym stylu. Więc co sądzicie o Overwatch 2 Nexos Live? Dajcie mi znać w komentarzach, czy wy gracie w ogóle, czy nie gracie. Jestem ciekaw.